Dzień dobry, witam w kolejnym vlogmasie. Ja dzisiaj zaczynam od pracy, będzie dzisiaj na pewno ciężki dzień. Zawsze w okresie przedświątecznym jest duży ruch, dlatego odpoczywam, póki mogę, ok? Nie zdążyłam też zjeść śniadania, ale nie narzekam. Patrzcie, jaki fajny pomysł na dekorację. Zapakować obraz jako prezent. Wygląda naprawdę świetnie. Tutaj mamy różne dodatki do koktajli, czyli u nas koktajli po polsku się mówi drinki. I tutaj mamy wersję świąteczną. Naprawdę przesłodkie. Mam nadzieję, że ktoś dzisiaj zamówi. Okej, wyczaiłam fajny prezent, czyli kredki. No i jeszcze muszę zahaczyć o świecę. Teraz jestem w naprawdę cudownym sklepie. Zobaczcie, jakie piękne świeczniki. Jest tu tyle pięknych rzeczy. Jestem dosłownie zakochana, a dekoracje świąteczne kolorów chyba moja kamera nie oddaje. Naprawdę to wygląda przepięknie. Zaraz pokażę Wam łańcuchy. Zobaczcie na te łańcuchy. Cuda. Wow.
Dobra, powoli stąd uciekam, bo jeszcze mam parę rzeczy do załatwienia. Tutaj mamy sklep ze zdrową żywnością, z różnymi kosmetykami. Wszystko jest eko, sustainable i po prostu wspaniałe, organiczne. Wpadłam tutaj po prezent, więc nie będę pokazywać, co kupuję, bo pewna osoba może to oglądać. Ale tak, naprawdę bardzo fajne rzeczy tutaj też mają. Okej, mam w co pakować prezenty. Byłam też jeszcze po zakupy, po chlebuś, po owocki i byłam też w second handzie. Pokażę Wam, co kupiłam. Mam książki. Okej, wracam do domu, a tu gitara. Gitara przyszła. Przedwczesny prezent. Tutaj kupiłam parę rzeczy do pierniczków. Duży, duży, duży miodek. Kupiłam też, no myślałam, że udekoruję tym ładnie pierniczki, ale to jest jednak barwnik do jedzenia, no i cukier, bo nie ma w domu cukru. Więc tyle. W second handzie, proszę bardzo, książeczka po francusku. No wspaniale. Żałuję, że nie miałam więcej czasu na szperanie tam, bo naprawdę było tam tyle mnóstwo fajnych rzeczy. Nie miałam czasu się tam rozgościć, ale wiem, że na pewno tam wrócę. Tutaj jakaś książeczka z alfabetem, też fajne zwierzaki są, to najważniejsze. No i patrzcie na tą wielką księgę. Myszka Miki, cudowna. Wspaniała. Bardzo się cieszę na nowe książki, chyba jeszcze bardziej niż maluch. Kupiłam też sobie w second handzie koszulkę. Nowa za 5 funtów, jeszcze z metką, z napisem mama, z organicznej cotton, bawełny i po bokach się ją rozpina. Jeżeli się karmi piersią, no to to jest wspaniałe rozwiązanie z obu stron. Jest naprawdę milutka i bardzo się z niej cieszę. Teraz widzę właśnie, o, to się jakby przedłuża na rękaw, ale to już jest czysto dekoracyjnie. Bardzo fajna, bardzo fajna. Nice. Uwaga, przymierzam.
Okej, mój chłopak teraz będzie się uczył z YouTube'em podstaw grania na gitarze. Good luck.
Rok temu robiłam pierniczki i wyszły mi bardzo twarde. Potem się dowiedziałam, że one muszą leżakować z 2 miesiące. No i w tym roku zrobiłam je 2 miesiące wcześniej. Okazało się, że z tego przepisu wychodzą normalne. No i teraz robię drugi raz, bo tamte już zjedzone. Kupiłam też lizaka, pierwszego lizaka w życiu mojego dziecka. Tada! Okej, napracowałam się dzisiaj porządnie i teraz zasługuję na odrobinę słodyczy. Zobaczcie, jak to pięknie się zmieni. Złoto, złoto mi dorzucili.
Zaczynam pakowanie prezentów. Nie mogę Wam pokazać, co jest gdzie, co kto dostanie. To na przykład mogę Wam pokazać. Zrobiłam sobie też herbatkę i oglądam Wikingów. Albo raczej słucham. Cheers. Vikings.